Witam serdecznie. jedenasty dzień Adwentu, jedenasty grudzień. Mamy poniedziałek. Życzę udanego tygodnia dla wszystkich. Jakoś w pracy u nas nie ma na razie szału, także kończymy wcześniej pracę i na spokojnie nagrywam dla Was filmik. A zaczniemy może nie od kalendarzy adwentowych, a od przygotowania się właśnie do filmiku. Wczorajszy kalendarz mój adwentowy dał nam tutaj płatki pod oczy, które sobie właśnie teraz nałożę i od razu Wam zdam recenzję po kilkunastu minutach. A myślałam, że są to srebrne, ale spójrzcie, są całkowicie przezroczyste, super nawilżone. Już sobie nakładam. Ło, jak fajnie chłodzą. Także polecam płatki pod oczy, zrelaksujcie się i zapraszam na filmik. A jeszcze mieliśmy kremik do rąk, to od razu wypróbujemy. Mam suche ręce. Przygotowania na żywo <laughs> do filmiku. Mm, super zapach. Taki troszeczkę pod Nivea podchodzi zapach. I na końcu filmiku dzisiejszego zapraszam na recenzję perfum. Najnowszy zapach od Christiny Aguilery, Christina. Tak wygląda flakonik. No, przetestowałam, ale zapraszam na recenzję na koniec. Teraz otwieramy kalendarze adwentowe. Jakie tam czekoladki dzisiaj się chowają. Ojej. Ciemna czekolada. Będzie gorzko. A w drugim kalendarzu co nam dzisiaj dadzą? Jedenastka. Gdzie jest jedenastka? Tu mam siedemnastkę. A jest taka malutka, czyli będzie kuleczka. Srebrna kuleczka. Mm, pewnie nadziewana. No i zapraszam oczywiście na zdrapkę. Dzisiaj pod jedenastką kryje się Winter Cash za trzy euro. Szybciutko sobie ją zdrapiemy. Co tam się w tym bałwanku kryje? Zobaczmy. dziewięć euro po raz pierwszy, sześć. Stówka, trzy euro po raz pierwszy i trzy euro po raz drugi. sześć po raz drugi. Nie wierzę, jest wygrana. Mamy sześć euro na tej zdrapeczce. No może jeszcze tutaj się coś pojawić w bonusie. Zdrapka z numerem sześćdziesiątym piątym. Jeśli trafimy trzy bałwanki, mamy dziewięć euro, a trzy sanie dadzą nam trzy euro. No to może trzy razy sanie. Raz. I bałwanek. No niestety, ale jest szósteczka. Mamy sześć euro. Zostawcie łapeczkę i subskrypcję kanału, a ja Was zapraszam teraz na recenzję najnowszego zapachu od Christiny Aguilery.
Ściągam już płatki. No, fajnie nawilżona skóra. Teraz zaczniemy naszą recenzję zapachu od Christiny Aguilery. Testowałam z próbeczki. Tak prezentuje się najnowszy flakon. Ja jestem miłośniczką zapachów tej pani. Mam prawie wszystkie zapachy. No te, co mi do gustu nie przypadły, to je sprzedałam, ale zawsze jak tylko pojawi się nowy zapach, ja od razu lecę i kupuję. Teraz właśnie byłam w drogerii, gdzie pojawił się ten zapach. trzydzieści mililitrów kosztuje siedemnaście euro, także nie jest to wygórowana cena. I po przetestowaniu nie, nie urzekł mnie, tak powiedziawszy, w sklepie. Ale dzisiaj po przetestowaniu stwierdzam, że za tą cenę możemy mieć bardzo eleganckie, takie drogie perfumy. Naprawdę utrzymuje się ten zapach bardzo długo. Od godziny dzisiaj ósmej do czternastej non-stop. Troszeczkę później pod koniec zmienił się bardzo, ale sprawdźmy, jakie są właśnie jego nuty zapachowe. Nuty głowy: czarna porzeczka, malina oraz gruszka. Nuty serca: jaśmin, liść fiołka, płatki róży oraz cukier. Nuty bazy: paczula, mech dębowy, piżmo i bursztyn. No taki kadzidlany zapach. Wam powiem, tutaj czuję sobie jeszcze tą, wącham próbkę i bardziej teraz się zrobił ten zapach pudrowy. Taki dość ciężki. Na zimę. Porównywalny do zapachu, który niedawno testowałam. Chyba tego Coach. Trochę malina właśnie robi swoje, ale cukier troszeczkę za ciężki właśnie. Nie wiem, czy go kupię do swojej kolekcji Christiny Aguilery. Pokażę Wam, co ostatnio trafiłam właśnie w drogerii. Taki zestawik mojego ulubionego od Christiny Aguilery zapachu. Z żelem pod prysznic pięćdziesiąt mililitrów, a perfumy tutaj flakonik trzydzieści mililitrów za jedyne osiem euro. Także jestem bardzo zadowolona. I kupiłam jeszcze w ciemno zapach My Burberry trzydzieści mililitrów, woda perfumowana. Też w ciemno, ponieważ szybko wyczytałam w sklepie, że nuty zapachowe to frezja i gardenia i stwierdziłam, że to musi być przepiękny zapach. Dajcie znać mi koniecznie w komentarzach, jeśli znacie ten zapach, czy on jest faktycznie taki kwiatowo-słodki, bo nie wiem, czy mi się spodoba, ale myślę, że trzeba będzie go niebawem przetestować. Czekam na Wasze komentarze.
A podsumowując nasz zapach dzisiejszy, Christina, myślę, że jeśli lubicie takie pudrowe, ciężkie na wieczór zapachy, na pewno polecam Wam ten najnowszy od Christiny za taką cenę. Super trwałość. Ja chyba go jednak nie kupię do swojej kolekcji, bo dla mnie jest za ciężki. Także co na jutro? Przygotowałam z mojego kalendarza ze ściany próbeczkę perfum, najnowszy zapach Twilly Tutti Hermes Paris. Także będziemy testować najnowszy zapach z tego roku. Teraz właśnie będziemy testować najnowsze zapachy, także dajcie znać, jakie Wy już przetestowałyście tegoroczne zapachy. No i koniecznie, jeśli znacie My Burberry, czy jest super, czy ja się zawiodę na tym zapachu. Jestem bardzo ciekawa, ale jutro przetestujemy Twilly Tutti. To chyba będzie taki owocowy zapach, myślę. Na to wygląda. Ja się już z Wami żegnam, zapraszam na jutro. Do zobaczenia.